Jesus. Obejrzałam dwa, Boże, dwa. Ja nawet nie obejrzałam całych, ja tylko zaczęłam oglądać moje filmiki kiedyś. Boże! Ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć na ten temat. Straszne. No straszne. O Boże, kochany. Dobra, o czym ja chciałam? Chciałam wam powiedzieć w ogóle najpierw, Boże, zrobić wstęp, bo ja przecież w poprzednim filmiku to ględziłam, jak zwykle, ględziłam o dupie Maryny i nic z tego nie wyszło. W każdym bądź razie, tak jak wcześniej wam się przedstawiłam, mam 28 lat, mam dwójkę dzieci. Pierwszy jest Wiktorek z poprzedniego związku. Przepraszam. Oj, przepraszam. Z drugiego związku jest Zuzia. Mój drugi związek jest małżeński. 2 września wyszłam za mąż. I słuchajcie, moja historia zaczyna się od tego, że poszłam sobie kiedyś do szkoły, byłam sobie w technikum, próbowałam nauczyć się bycia kucharzem, ale mi to nie wyszło i sobie wymyśliłam, że no mamo, ja jednak nie chcę być kucharzem, chcę iść do zawodówki. No i rodzice mówili tak od samego początku, żebym tak zrobiła, ale ja oczywiście zrobiłam to po swojemu. No i pół roku się trochę pouczyłam tego zawodu. Coś tam, coś tam pamiętam, ale to tylko tyle. No i w zasadzie po pół roku, jak zdecydowałam, że jednak nie chcę być tym kucharzem, a chcę iść do zawodówki, rodzice zdecydowali, że nie chcą mnie, że oni po prostu nie przepiszą mnie, że ja sobie naważyłam piwa, to teraz mam je pić. I kumacie, że nie chcieli mnie przepisać do innej szkoły? No po prostu dramat. No więc ja mówię, tak, to patrzcie, to ja nie zdam. No i tak z moimi trzema koleżankami z klasy zdecydowałyśmy, że nie zdamy w tym roku. I uwierzcie mi, olewałyśmy szkołę jak szło. Chodziłyśmy tylko na niemiecki, bo była fajna babka. I my byłyśmy normalnie znane w szkole z tego, że wszystkie we trzy nie chodzimy i z premedytacją nie chodzimy na te zajęcia. I skończyło się tym, że rzeczywiście nie zdałyśmy. Moja mama nie chciała przyjść do sekretariatu, żeby odebrać papier, więc pani machnęła ręką i po prostu dała moje wszystkie papiery koleżanki mamie. I tak potem poszłam sama do tej zawodówki, sama się zapisałam i zapisałam się na profil fryzjerstwa. No i tak przez pierwszy rok W zasadzie no nie cały pierwszy rok pracowałam w takim salonie Akademia Fryzur i nie wyszło mi tam. Szefowa zaszła w ciążę, ja tam miałam problemy zdrowotne i finalnie oni mnie wywalili z tych praktyk i poszłam sobie, wtedy znalazłam salon za pośrednictwem kolegi ze szkoły w salonie Emilia w Łomży i co? No i sobie tak byłam na tych praktykach i siedziałam sobie na tych pierwszych lekcjach, w pierwszej klasie sobie siedziałam na tych lekcjach i sobie myślę, Boże, Suleska, co ty tu robisz, to jesteś debil patentowany, też ty nic nie rozumiesz, co oni tu pitolą. No ale tak, wiecie, każdy miesiąc dłużej w tym salonie u pani Emilki i ja coraz lepiej kumałam wszystko, coraz lepiej mi to wszystko wchodziło i wiecie, ja, umówmy się, nigdy nie byłam prymusem szkolnym, nigdy się do niczego nie chciałam uczyć, nigdy nie odrabiałam lekcji, miałam totalnie w nosie szkołę, ale jakoś tak na tych kursach zawodowych jakoś tak mi, wiecie, fajnie szło, że ja się do niczego nie uczyłam, a same piątki dostawałam, bo ja wszystkie kartkówki pisałam z głowy. Po prostu to, co miałam w głowie, tak jak to rozumiałam, tak po prostu to pisałam. Chociaż to było lelum po lelum na tej kartkówce i na tym sprawdzianie, ale zawsze, kurczę, ta piąteczka, czwóreczka wjechała. No i finalnie kursy skończyłam z ocenami z ocenami tymi końcowymi na piątkach, więc gdzieś tam te fryzjerstwo, wiecie, no kumałam to, nie? Jakby nie patrzeć, to kumałam, jednak nie byłam takim debilem. No i sobie tak przeszłam te 3 lata, aż właśnie w trzeciej klasie zaszłam w ciążę. I potem już poszłam na macierzyński. Potem trochę syna wychowywałam, trochę mi rodzice pomagali. W ogóle przez pierwszy rok, można powiedzieć, że tak pierwszy rok, to uwierzcie mi, ja nie czułam się matką. Ja miałam 19-20 lat. Ja się nie czułam totalnie matką. Ja miałam w głowie pstro, ja chciałam się bawić. Co weekend z chrzestną Wiktora latałyśmy na imprezki, do jeziorka, na potupaje. Ja byłam matką tylko na papierze i ja po prostu ja byłam matką w przedszkolu oficjalnie, tak? A tak naprawdę pierwsze kroki, pierwsze gadanie, pierwsze zęby, to wszystko przeżyli moi rodzice. Więc teraz, kiedy mam Zuzię, to dopiero teraz dopiero teraz przeżywam prawdziwe macierzyństwo, jakby nie patrzeć. Mówię wam o tym otwarcie, jak to było. I I jakby poczułam macierzyństwo z Wiktorem dopiero w momencie, kiedy on zaczął tak na mnie reagować, wiecie, naprawdę, jak na matkę. Że jak ja wracałam z pracy, to on się tak cieszył strasznie, że mnie widział. Wtedy ja poczułam się taką prawdziwą matką z krwi i kości, że dla dzieciaka wszystko. Nieważne ja, nieważne nic dookoła, tylko dla dzieciaka wszystko. No i potem sobie lata minęły, poszłam sobie na staż, potem staż mi minął, potem się utrzymywałam z socjali. Wtedy, kiedy jeszcze moja babcia żyła, to miałam opiekuńcze na babcię, opiekowałam się babcią, dostawałam za to też pieniądze z państwa, nie pracowałam, ale utrzymywałam się sama w mieszkaniu, za mieszkanie sama, Boże, za mieszkanie płaciłam 600, kumata to, no szok. I ja za 1500 zł potrafiłam się utrzymać, jeszcze pójść na imprezkę i no wszystko miałam ogólnie wtedy. I samochód utrzymałam i wszystko miałam. Ja nie wiem, jak ja to robiłam, ale też ja wtedy pracowałam w Lupre i ja wtedy też sprzedawałam te środki czystości. Całkiem nieźle mi to szło. I co chciałam dalej rzec? Potem miałam wypadek komunikacyjny. Wracaliśmy z rodzicami od wujka z okolic Gdyni i słuchajcie, mieliśmy wypadek komunikacyjny, wyjechała nam ciężarówka. Ja siedziałam z tyłu. O, siedziałam z tyłu po środku i miałam nogi założone na kanapę, nie miałam pasów i spadłam na ten taki podzielnik między siedzeniami tam z tyłu i pękł mi L3, lędźwiowy. I przez 10 miesięcy byłam wyjęta z życia. Chodziłam w takim gorsecie ortopedycznym, co możecie zobaczyć też na tych filmikach, które są te produktowe. To ja mam tam taki gorset. Mogłam go nosić na ciele, ale strasznie się przyklejał i był taki niemiły, więc wolałam go nosić na zewnątrz. I pamiętam też w ogóle tam taki okres był w moim życiu, że mówię, ja pierdzielę i tak wszyscy na mnie zwracają uwagę. Może bym sobie zrobiła włosy niebiesko-fioletowe. No i zrobiłam sobie sama, Boże, jak wiecie, ja nie miałam wtedy zielonego pojęcia o koloryzacjach. Ja po prostu sobie to sama robiłam w domu. To była tragedia. Odrost żółty, trochę takiego biało-żółtego, fioletowy i niebieski na samych końcach. No po prostu ja wam powiem tak, jak ja mogłam w tym chodzić? Koszmar. Ale to też były inne czasy. To też inaczej. I co? I po tym, jak już zdjęłam ten gorset ortopedyczny, zdecydowałam, że chciałabym iść do pracy. I znalazłam ofertę w Warszawie sprzedawać energię odnawialną. Do tej pory nie wiem, o co chodzi.
Ale powiedziałam do mamy właśnie, że to jest taka akcja, że trzeba wyjechać na 2 tygodnie na szkolenie do Warszawy, trzeba mieć swoje jedzenie, no i czy ona by zajęła się Wiktorem. I mama do mnie właśnie powiedziała wtedy, mówi, dzieciaku, ty to się nie nadajesz do tego miasta, ty jedź gdzieś do dużego miasta, bo ty tutaj zginiesz w tym mieście. Ja mówię, mamo, wiesz co, ale ja to zawsze w Gdańsku chciałam mieszkać. I mama mi mówi, no to jedź do Gdańska, a ja się Wiktorem zajmę. No i tak pojechałam. Do Krynicy Morskiej pojechałam najpierw. Nie ugadałam się o wypłatę, o nic się nie ugadałam. Ja tam po prostu pojechałam. Tata zatankował mi samochód do pełna, nawet wzięłam chwilówkę, żeby samochód zrobić. Bo wtedy mi chłodnica, ta rurka od chłodnicy pękła i w ogóle nie działał samochód. I ja jeszcze wzięłam kredyt, właśnie pożyczkę z chwilówkę wzięłam, żeby to zrobić w tym samochodzie. 600 zł to kosztowało. Boże, strasznie dużo pieniędzy. I jeszcze coś wlew od paliwa coś robili. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie zrobiłam samochód, pojechałam, tata mi zatankował do pełna ten samochód, pojechałam do Krynicy Morskiej, popracowałam 3 dni, zatyrałam się na śmierć, plecy mi kuźwa odpadały. I powiedziałam koleżance, z którą byłam w pokoju, że chcę szukać innej pracy, a ona mnie wystrzelała. Kumata to? Wystrzelała mnie i to było wtedy kilka dni do wypłaty świadczeń tych, wiecie, 500 plusów i alimentów. I ona mnie wystrzelała i ja miałam kilka dni i ja w ciągu pół godziny znalazłam sobie drugą robotę. Zadzwoniłam do Władysławowa, z Krynicy Morskiej do Władysławowa. Zadzwoniłam do butiku, w którym sprzedawali ubrania i w ogóle jeszcze co innego, w Krynicy Morskiej chcieli mi zapłacić 1800 zł za napierdzielanie dzień w dzień, bez dnia wolnego, po 14 godzin. Za 1800 zł. To gorzej niż dla Ukraińca. I ja powiedziałam, no nie, no kurde, za 1800 zł to mi się nawet nie chce nogi z łóżka podnosić. Za przeproszeniem. Nawet jeżeli mam mało, to ja mam więcej z socjali, jestem na miejscu, nie? No i słuchajcie, zadzwoniłam właśnie do tego Władka, tam do Władysławowa, no i mówię właśnie, że za te 1800 ja nogi nie chcę podnosić z łóżka, że oni mnie tak wyciulali, że jest bardzo ciężka praca, że nie mogę tak pracować. No i oni do mnie mówią, przyjedzie pani w poniedziałek, a to był czwartek. Ja mówię, nie, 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 nie możemy tak zrobić, bo mam 90 zł w portfelu i tylko pół baka i mam wyjście. Albo wracam do Łomży, albo zostaję na miejscu. No to on mówi, to ja zadzwonię za pół godziny. I oddzwania do mnie i mówi, dobra, może pani przyjechać w poniedziałek, pani zacznie pracę, a my pani damy gdzie mieszkać. I ja spałam sobie, słuchajcie, w kempingu, miałam jeszcze 2 dni wolnego, zwiedziłam sobie Władka i byłam trochę samotna, nie powiem, że nie, było mi smutno, że jestem tu sama, ale miałam w głowie, wow, pracuję normalnie już, w normalnej pracy i dostanę normalne pieniądze i a może jednak tu zamieszkam?
No i oczywiście potem Suleska wpadła w wir miłosny, zauroczyła się w nieodpowiednim facecie, facet ją wypieprzył z chałupy, oh my goodness, wrócił do swojej byłej, ja znowu zostałam z 50 złotami w portfelu, bez samochodu, bo mój samochód został skasowany przez tego chłopaka, cała oś przednia wywalona, kupił mi grata, w zamian za ten mój samochód kupił mi grata, który później tak poszedł na żylet, na części poszedł za 1000 złotych, oh my god. I ja zostałam znowu sama, więc wzięłam kolejną chwilówkę, żeby wynająć pokój. Powiedziałam pani, że mam tylko 900 zł i jakoś musimy to zrobić, więc ona mi obniżyła kaucję, żeby mi wynająć ten pokój. Potem strasznie pizgało w nim. Oh my god, i mówię wam, było tak zimno, że się suszarką grzałam. Inni grzali się farelkami, chlaliśmy w pytę herbat i dopiero wtedy przyszli i zrobili, odpowietrzyli te wszystkie, cały pion odpowietrzyli w tym domku. Boże, strasznie wszystko, w skrócie wam to opowiadam, masakra. Muszę wam to opowiedzieć, bo potem nie będzie mi się chciało rozdrabniać na te, więc ten filmik będzie trochę dłużej trwał po prostu. I potem znalazłam pracę w Diversie, ale popracowałam tam 3 dni, bo w międzyczasie zadzwonili do mnie z Jean-Louis David. To jest taka sieciówka na skalę światową salonów fryzjerskich, taka trochę korpo fryzjerska. I zadzwonili do mnie, że chcieliby ze mną porozmawiać, bo ja tam wrzuciłam właśnie, wtedy wrzuciłam tam swoje zgłoszenie, że chciałabym być pomocą fryzjerską. Ogólnie to ja w Gdańsku, jak już potem się przeprowadziłam do Gdańska, kiedy zostałam wywalona z chałupy, to ja chciałam być przedstawicielem handlowym. Z racji, że wcześniej sprzedawałam te kosmetyki i środki czystości, to ja chciałam być po prostu przedstawicielem handlowym. I sobie myślałam, że dobra, tą pomocą fryzjerską to ja będę tylko, wiecie, tak na chwilę, poparzę sobie herbatki, posprzątam sobie po klientach i tyle. No ale przyjechałam, przyjechał dyrektor regionalny i kazali mi modelować główki, no więc ja je modeluję. I on do mnie mówi, ty to dobra jesteś, jedziesz na szkolenie. Ja tak się patrzę, mówię, no dobra. No i pojechałam na szkolenie i tak stałam się fryzjerem. Przeszłam wszystkie szkolenia, jakie można było. Odpracowałam rok czasu, ponieważ to była lojalnościówka. Te szkolenia były w wartości około 20 tysięcy. Tak około, w przybliżeniu, już nie chcę mi się liczyć, ale tak około myślę, że to było z 20 tysięcy. Przeszłam wszystkie, począwszy od strzyżeń podstawowych, kończywszy na poważnych koloryzacjach i przedłużaniu włosów metodą kanapkową. Z czego metody kanapkowej nie robię, dlatego że zrobiłam szkolenie, a i tak nie miałam klientek w tej dziedzinie, bo niestety ta usługa kosztowała 2,5 tysiąca, więc no wiadomo, nie każdy może sobie pozwolić na takie rarytasy, więc tego nie robiłam. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał przyjść na kanapkowe, to umówmy się, kupcie sobie hery, I ja po prostu się na was nauczę. Zrobimy to za, nie wiem, stówkę. Tyle tylko, że ja po prostu za moją wiedzę zapłacicie. I tylko tyle. A to, że a po prostu rękę ja sobie wypracuję sama już wtedy, tak? Więc kupcie sobie hery, tylko porządny. I co dalej? Zale się zakolopowałam. No i tak mówię, zrobiłam sobie wszystkie te szkolenia, jakie można było. I założyłam sobie działalność, prowadziłam działalność jednoosobową, dzierżawiłam jakby fotel, tak można powiedzieć, od rządu Louis David. I było mi bardzo fajnie do momentu, kiedy duży ZUS mi zaczął wskakiwać. I powiem wam, że to mnie trochę zniechęciło. Też zaczęły robić się kwasy u nas w teamie i zdecydowałam, że odchodzę po prostu. No niestety, może i niedobrze mi to wyszło, bo potem wybuchła pandemia w marcu i potem miałam problem ze znalezieniem pracy. Wszędzie dawali mi umowy zlecenie. Z salonami też ciężko się dogadać, bo ogólnie powiem wam, że no ja mam ciężki charakter też, nie? I ja sobie nie dam też wejść na głowę. A w tych salonach, do których ja chciałam się zaklepać, to były fajne, porządne salony, w których można było dużo zarobić. W jednym mi babka nie dopuszczała do klientów, a w drugim dopuszczała mnie do klientów, ale próbowała mnie zdominować i w wolnym czasie kazała mi szyby myć, które i tak za chwilę będą brudne, a na dworzu pizgało. I miała to w nosie, tak? Więc powiem wam, że no ciężko było mi znaleźć pracę, aż w końcu trafiłam na super salon Agnes w Gdańsku. Mają 3 salony w Gdańsku. Bardzo przesympatyczni ludzie, przekochani. Naprawdę z ręką w nocniku takich szefów szukać. No zaszłam w ciążę, po prostu. W drugą ciążę zaszłam. Chcieliśmy dziecka, staraliśmy się o nie. I ja ogólnie planowałam, że przepracuję całą ciążę, ale no wyszło jak wyszło. Strasznie źle się czułam, nie mogłam po prostu, wiecie, te, które przechodziły mdłości, to wiedzą, no po prostu nie dałam rady wstać z łóżka czasami. Bałam się, że wstanę i skończy się jak się skończy. Więc tak to wyszło. No i tak potem trochę poróżniła nas sytuacja rodzinna właśnie z męża strony i wróciliśmy z powrotem do Łomży.
I teraz jestem na etapie, no to znaczy 2 tygodnie temu byłam na etapie tego, że chciałabym zatrudnić się właśnie w salonie Emilia, w którym kiedyś miałam praktyki. Chciałam się zatrudnić i potem chciałam właśnie też dzierżawić od nich fotel, założyć działalność, dzierżawić od nich fotel, zrobić sobie mistrza, zatrudnić praktykantów, nauczyć ich, być może później mieć pracownika z tego praktykanta, stażystę, ale wpadł temat, żeby pojechać za granicę, bo Caterers, które przed ślubem jeszcze się do mnie odzywało, bo Piotr znalazł mi taką ofertę. Caterers to jest taka sieciówka w krajach skandynawskich i oni też poszukują pracowników. No i wtedy się do nich odezwałam, nagrywałam filmiki, ale potem machnęłam ręką, mówię, dobra, nigdzie nie jadę, zostaję. Odezwali się do mnie drugi raz, czy ja jednak się nie przemyślałam. Najpierw pisali właśnie do mnie z Caterers, czy ja jednak nie chciałabym. To po ślubie do mnie napisali. I ostatnio do mnie zadzwoniła z powrotem dziewczyna z agencji właśnie z Polski. I ja mówię, nie, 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 ale wzięłam kredyt. Bo potrzebowałam samochodu, bo Piotr miał pracę w Łomży, potrzebowałam samochodu, mówię, wezmę kredyt, żeby mieć czym jeździć do pracy. Ale to nie do końca było spoko, bo jednak wzięliśmy ten kredyt, okazało się, że odsetek jest tyle i trochę nas to przeraziło i dlatego właśnie myślimy o tym, żeby wyjechać też za granicę. I tak dotarliśmy do końca praktycznie filmu, bo właśnie w tym momencie jestem na etapie szukania, rozwiązywania tego tematu z wyjazdem. Tu ze mną siedzi Koko, nasza kokusia, tak? Kokusia teraz będzie sterylizowana, bo żeby wyjechała za granicę, to musi być bez chęci posiadania dzieci. Moja kokusia, tak? Kochana córeczka moja mamusi. No, dobra, teraz jedziemy do weterynarza. Z kokusią, tak? Z kokusią jedziemy do weterynarza, tak. No, więc do zobaczenia w następnym. Pa, pa!